Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj taki będzie luźny dzień. Jedziemy właśnie z Lenką zawieźć Polusię do przedszkola. Potem pojedziemy na takie mini zakupy. Potem mamy też jedną papierkową rzecz do załatwienia. No i wrócimy do domu i czeka nas sprzątanie. Co, Lenka? Gotowa jesteś? Można jechać? Pola, ubieraj buty! Moi drodzy, właśnie wróciłam z zakupów z Lidla. I oprócz takich zwykłych zakupów codziennych kupiłam coś, co mi się mega podoba i zaraz już Wam pokazuję. Tylko schowam resztę produktów do lodówki. Tak więc, tadam! Pościel świąteczna! Jest tak słodka, że zaraz od razu ją zakładam. Jest ona z delikatnej flaneli. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to za materiał, to jest to taki delikatny jakby polarek. Tak więc już się nie mogę doczekać, aż będę w niej spać. <laughs> Już Wam pokazuję bez folii, jak ona wygląda. O, widzicie? Tak więc już biorę się za ściągnięcie moich starych pościeli i robimy metamorfozę.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes.
I moi drodzy, tak się prezentuje nasza nowa pościel. Ona oczywiście jest dwustronna, także dzisiaj tak, a jutro może być tak. I tak samo poduszki. Ja dzisiaj postawiłam na czerwień i nawet fajnie pasuje do naszego salonu i do naszej sypialni. Zastanawiam się nad jeszcze jedną rzeczą. Aczkolwiek powiedzcie mi, czy to, że ja cieszę się na nowe pościele, to już starość? Co mogę Wam z nowości powiedzieć, to to, że ostatnio kupiłam sobie odkurzacz parowy i jestem bardzo zadowolona, bo nie dosyć, że podłogi wycieram w 3 minuty, to jeszcze do tego się w ogóle nie schylam. Tak jak nienawidziłam myć podłóg, a niestety musiałam robić to często, ponieważ mam w domu małe dziecko, o, tego rojbra właśnie.
To teraz naprawdę robię to z przyjemnością, mogłabym to robić codziennie. Na jednej szmatce jedziecie całą powierzchnię, którą musicie wytrzeć. Dawno Wam nie nagrywałam Lenki, a chciałam właśnie pokazać, jaki postęp zrobiła od roczku. Zobaczcie, jak ona szybko chodzi, szybciutko chodzi do mamusi. Brawo! Chciałabym Wam też, moi drodzy, podziękować za odbiór ostatnich naszych rolek, że je oglądacie, że Wam się podobają, że chcecie więcej. Tak, będziemy nagrywać więcej, mimo że po drodze spotkały nas także takie niemiłe incydenty, gdzieś tam na tle nawet znajomych, ale też nieznajomych. Ale skupmy się na tych dobrych rzeczach. Jeszcze raz dziękujemy. Powiem Wam też o tych złych rzeczach, ale po prostu kiedy indziej. My teraz z Lenką bierzemy się za pranie. No, taka pomoc, widzicie. A potem będzie trzeba już jechać po Polę do przedszkola. My już też po obiadku jesteśmy. Miałyśmy dzisiaj gołąbki w sosie pomidorowym z ryżem. A po Polę jedziemy dzisiaj znacznie później, ponieważ ona w poniedziałki ma zajęcia z małego inżyniera i pani prosiła, by w poniedziałki odbierać dzieci dopiero przed godziną 16, a jest dopiero godzina 15, więc jeszcze chwilkę poczekamy. Z racji, że mam słabą baterię, to nie zabiorę Was dzisiaj do przedszkola po Polę, ale jak wrócimy, to na pewno Polusia też się pokaże. Polka, przywitaj się z wszystkimi.
Dzień dobry. Dzisiaj zobaczymy nasz dzień dzisiaj. I Lena się też chce pokazać.
Lena już się pokazała, ale powiedz, co my mamy tutaj nowego. Co Ci się bardzo spodobało?
Nowy. No i co to jest?
Pościel.
Pościel.
Fajna, co?
No. Jaki cieplutki.
A wiesz, co ty dzisiaj będziesz robiła?
Nie.
Musisz zrobić ciastka.
O nie, znowu.
No co ty, nie chce ci się?
Jestem już cała spocona przecież prawie.
No co ty, przecież jeszcze nic nie robiłaś, dopiero weszłaś do domu.
Ale już prawie, bo jestem już gorąca na włosach. Włosy mam gorące.
Aha, no to dobra, no to sama zrobię te ciastka.
Nie! Robimy już teraz ciastka.
No, możemy robić. Kochanie, a tak a propos ciebie, ja wiem, że ty bardzo kochasz buty i tak dalej, ale powiem ci, że to już jest chyba trochę przesada.
Tam są buty, ale że w pudełku. Ale że ja byłam w przedszkolu, to nie wiem, jak to się tu dostało.
Przyniósł kurier.
Przyniósł kurier i teraz nikt nie może tego zepsuć.
No. Znaczy, otworzymy sobie później, bo musimy zobaczyć, co zostało zamówione. Jakie znowu nowe buty.
Mama, mogę otworzyć?
No dobra. No. I teraz się wyda.
Znowu te buty.
No znowu, widzisz. O Boże. Wysypały ci się.
No. A ten taki ciężki.
Jedna para. Będzie zakupowy haul. Tu jakieś zimowe.
No, tak ma taty Olek.
Dobra, fajne. No,
Bo taty Olek i Olek to mają też takie buty.
no. Fajne, fajne. Tamte daję dychę. Tutaj daję no, ósemkę powiedzmy.
No i znowu.
Jeszcze jeden karton jest.
A nie będziesz tego psuć, bo to będzie mój domek, okej?
Nie. Dobrze, ale pokaż ostatnie buty.
Ja widziałam, że tam są... Ja widziałam przez kamerę, że tam są znowu buty.
No to pokaż. Pokaż wszystkim jakie.
Ale nie wiem, w jakim kolorze. Nie wiem, jak one wyglądają, ale... No!
Kto jeszcze nie wie, to już teraz wie, że po prostu mój ukochany ma fioła na punkcie butów. O. I chyba nikt nie ma takiego fioła jak on.
Ja musimy...
Bynajmniej ja nie znam takiej osoby. Jeśli chodzi o te buty, to daję 9.
Mama! Co bierzesz?
Pola, tobie jakie buty najbardziej się podobały?
Wszystkie. Wszystkie mi się podobają.
Tamte czarne czy te brązowe?
Nie! Te kolorowe.
Kolorowe.
Powiem Wam, że jest pięknie, bo jest godzina wpół do szóstej. Lena jest już wykąpana, a teraz kąpie się Pola. Ciasteczka, moi kochani, będziemy robić z gotowego ciasta kruchego, a w środek Pola będzie wkładać kinderki. Pola już też wykąpana, bierze się do pracy za robienie ciasteczek.
Robiłam tylko bruleczkę.
O, ale będą ciacha pyszne.
I mogę też po jednym rozdawać?
Nie no, weź chociaż 3 czekoladki do środka włóż, żeby coś tam w środku było.
Dlaczego czekolady?
No, żeby były dobre. Najlepsze są z czekoladą.
Bo czekolada to moja ulubiona.
No i moja, i wszystkich nas. Ciasteczka już prawie gotowe. Dzieciaczki jedzą kolacyjkę. Polunia jedz. I co? I na tym chyba będę kończyć dzisiejszego vloga. Dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie go, jeśli dotrwaliście do końca.
Ale musicie jeść każdy musi jeść, żeby wyzdrowia.
Tak, trzeba jeść, żeby być zdrowym i dużym, tak?
No.
Tak więc, jeśli spodobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do następnego. Pa!
Pa, pa! Do widzenia!